Jesteśmy w środku jakiegoś lasu, nad jakimś jeziorem w typowym dla Szwecji krajobrazie. Zupełny przypadek. Takich miejsc na naszej trasie mijaliśmy setki. Drogi ubite z małych kamieni i gliny. Są bardzo proste. Podróżowanie nimi z prędkością 70 km na godzinę nie jest żadnym dyskomfortem. Często można jechać i szybciej, tylko co by się stało, gdyby pojawiła się na przykład sarna. Lepiej jednak zwolnić. Postanowiłem przyjrzeć się bliżej jednemu z setek mijanych wcześniej gospodarstw domowych. Szutrowa droga najczęściej przebiega jakby przez podwórka mieszkańców tych domów. Prawie wszystkie są w tym samym, bordowym kolorze z białymi dodatkami. Ten, kto wymyślił barwy dla domów w Szwecji, jest chyba bardzo zamożnym gościem. O ile oczywiście opatentował ten pomysł. Tak właśnie żyją sobie Szwedzi, nie ma tu płotów, furtek ani bram. Nie ma też szczekających psów. A po deszczowej nocy ruszamy do Huskwarny, po drodze mijamy poznane wcześniej domostwo. Po prawej stronie mijamy jedno z największych jezior w Szwecji. Nazwa Vättern pochodzi od szwedzkiego słowa vatten, oznaczającego wodę. Jezioro słynie z występującego w nim gatunku będącego reliktem z epoki lodowcowej, pstrąga arktycznego. Brzegi jeziora są wysokie, skaliste i strome. Kanał Gotyjski łączy jezioro z Morzem Bałtyckim i jeziorem Vänern. Vättern znajduje się na wysokości 88 metrów nad poziomem morza, a jego maksymalna głębokość sięga 128 metrów. Dno jeziora stanowi zatem kryptodepresję.
Trafiamy do niewielkiego muzeum fabrycznego. Pod koniec XX wieku Husqvarna zajmowała się produkcją rowerów, a w 1903 roku rozpoczęto produkcję motocykli. Przy muzeum zjawiamy się jeszcze przed otwarciem, jesteśmy prawie jedynymi zwiedzającymi, nie licząc grupki motocyklistów z Niemiec, dla których to miejsce jest niejako kultowym. W 1920 roku przedsiębiorstwo założyło własną fabrykę silników, a pierwszym produktem był czterosuwowy silnik V2. Po 15 latach przedsiębiorstwo rozpoczyna produkcję dwusuwowych motocykli. Ich lekkość, podobieństwo do roweru, posiadały pedały i silnik, oraz fakt, że ich prowadzenie nie wymagało prawa jazdy, czyni je bardzo popularnymi w Szwecji. W latach 60. oraz 70. motocykle Husqvarna zdobyły 14 Mistrzostw Świata Motocross oraz 24 Mistrzostwa Świata Enduro. W 2007 roku przedsiębiorstwo zostało zakupione przez firmę BMW. Husqvarna, producent wysokiej klasy urządzeń mechanicznych, przeznaczonych do pielęgnacji terenów zieleni przez cały rok, lasów, parków, ogrodów, obiektów sportowych i innych. Przede wszystkim ulubionych trawników przed i za domami. Firma powstała w XVII wieku w Szwecji i jest jednym z najstarszych przedsiębiorstw na świecie. Tolo szczególnie uważnie oglądał maszyny do szycia, opowiadał, jak to wszystko działa i co w co się wkłada i przewleka, by nic się nie poplątało, i na końcu wyszedł z tego jakiś ciuszek. Tolosław się na tym zna jak mało kto.
Tolo przy każdej okazji testuje wszystko, co jest powiązane z przyrządzaniem kawy. Po doznaniach muzealnych przenosimy się do centrum miasta. Tym razem ludzi jest sporo, a to za sprawą triatlonu, który właśnie się odbywa na jego ulicach. Okolicznościowy jarmark i stanowisko cukiernicze z Włoch. Nie mogliśmy się oprzeć takiej rozpuście dla podniebień. Kartoniki z różnymi ciastkami szybko się zapełniły w odróżnieniu od portfeli, które przy kasie były zdziwione. I to bardzo. Kolejni zawodnicy mijają spacerujących i kibiców, co chwilę komunikaty podawane w całym mieście. No każdy coś tam podziwia, każdy znajduje coś dla siebie.
Przenosimy się na metę zawodów, gdzie dziś spędzimy noc na terenie klubu motorowodniaków. Przy okazji kolejny raz można podziwiać miłośników starszej motoryzacji. Szwedzi kochają stare samochody i konie. Nie mamy co do tego wątpliwości. Nasz obóz rozbiliśmy niejako w centrum wydarzeń, wąski kanał oddziela nas od wielkich emocji. Organizatorzy zadbali o to, by zawodnicy mogli się ogrzać i posilić, a wszystko tradycyjnie po szwedzku, tak jak być powinno. Obok nas dom na sprzedaż, możemy się poczuć jak chętni do zakupu. Oglądamy i analizujemy, czy 1,5 miliona koron to dobra cena. Takich posesji na sprzedaż jest bardzo wiele, jest w czym wybierać. Tym razem, by łowić ryby, wystarczy wysłać SMS-a i otrzymać kod dostępu do haczyka na końcu wędki. Tolo żadnej okazji nie odpuści, zresztą nie tylko on. Takie przesmyki między jeziorami to raj dla wędkarzy.
Meta triatlonu wieczorem opustoszała, wszyscy dawno już opuścili to miejsce, a my możemy spokojnie słuchać głośnych kormoranów nad pobliskim brzegiem jeziora. Tolo łowi i łamie kolejną wędkę na wielkim zwierzu wodnym. I tak bywa.